Wyobraź sobie, że stoisz w samym środku burzy. Wiatr szaleje, deszcz uderza cię w twarz, a pioruny błyskają niebezpiecznie blisko. Wszystko wokół ciebie jest chaosem, ale ty, ty stoisz niewzruszony. Jesteś jak drzewo głęboko zakorzenione w ziemi, którego pień pozostaje nieruchomy mimo szalejącego żywiołu. Brzmi jak coś niemożliwego? Jak coś, co tylko bohater filmowy mógłby zrobić? A co, jeśli powiem ci, że ta cicha odporność jest dostępna również dla ciebie? Że możesz nauczyć się stać silnym i niewzruszonym w obliczu każdej życiowej burzy, niezależnie od tego, co się dzieje wokół ciebie. Dziś pokażę ci, jak osiągnąć tę niezwykłą siłę. Każdego dnia stajemy w obliczu wyzwań, które mogą nas przytłoczyć. Być może doświadczyłeś tego, kiedy twoje życie zawodowe staje się zbyt stresujące, kiedy wydaje się, że cały świat się na ciebie zwalił. Może to być też walka z problemami rodzinnymi, finansowymi, a nawet z naszym własnym wewnętrznym krytykiem, który nieustannie podważa nasze poczucie własnej wartości. Czy kiedykolwiek czułeś, że po prostu nie możesz złapać oddechu w natłoku problemów? Że każdy krok naprzód wiąże się z kolejnym ciosem, który sprawia, że zastanawiasz się, czy kiedykolwiek znajdziesz spokój? Czy boisz się pokazać swoje słabości, bo wydaje ci się, że wtedy inni mogą to wykorzystać przeciwko tobie? Jeśli tak, to nie jesteś sam. We współczesnym świecie, gdzie presja i oczekiwania są wyższe niż kiedykolwiek wcześniej, łatwo jest czuć się zagubionym i bezradnym. Ale wyobraź sobie, że jesteś w stanie przejść przez te wszystkie trudności z niesamowitym spokojem i pewnością siebie. Jakby to było, gdybyś mógł stać się jak to drzewo w burzy, głęboko zakorzenione, niewzruszone i silne. Tajemnica tej cichej odporności leży w filozofii stoicyzmu, a dokładniej w jednym z jego kluczowych aspektów, w nauce nieokazywania swoich słabości. Stoicy, jak Epiktet, uczyli nas, że w obliczu trudności najważniejsze jest, aby pozostać spokojnym i pewnym siebie. Jednym z najważniejszych kroków do osiągnięcia tej wewnętrznej siły jest nauka, jak nie dawać się zewnętrznym bodźcom. Spójrzmy na przykłady z życia sławnych ludzi, którzy opanowali tę sztukę. Weźmy na przykład Oprah Winfrey. Jej życie było pełne trudnych momentów, od biedy i nadużyć w dzieciństwie po publiczne upokorzenia. Jednak zamiast pozwolić, by te doświadczenia ją złamały, Oprah nauczyła się, jak przekształcić swoje słabości w siłę. Dzięki temu stała się jedną z najbardziej wpływowych kobiet na świecie. Albo spójrzmy na LeBrona Jamesa.
Jako jeden z najlepszych koszykarzy w historii, LeBron nieraz był w centrum uwagi krytyków. Zamiast jednak reagować emocjonalnie na każdą negatywną opinię, zachowuje spokój i koncentruje się na swojej grze. To właśnie ta zdolność do ignorowania zewnętrznego szumu pozwoliła mu osiągnąć tak wiele. Jak zatem możemy nauczyć się tej cichej odporności w naszym codziennym życiu? Oto kilka kluczowych strategii, które pomogą ci stać się niewzruszonym w obliczu burzy. Punkt jeden. Znajdź swoje korzenie. Wartości i przekonania są jak kotwica w naszym życiu. Kiedy wiemy, co jest dla nas najważniejsze, łatwiej jest nam przechodzić przez trudne chwile. Nasze wartości mogą być różne. Dla jednych to uczciwość, dla innych rodzina, a dla jeszcze innych RozwójOsobisty. Ważne jest, aby zidentyfikować te wartości, które są dla nas kluczowe, ponieważ to one staną się naszym wewnętrznym kompasem. Spójrzmy na niektóre z najbardziej inspirujących postaci, które stały się symbolami niewzruszonej siły dzięki swoim głęboko zakorzenionym wartościom. Nelson Mandela spędził dwadzieścia siedem lat w więzieniu, ale nigdy nie stracił z oczu swojej wartości, jaką była walka o wolność i równość. Dzięki temu nawet w najtrudniejszych momentach potrafił zachować spokój i determinację. Podobnie Malala Yousafzai, młoda działaczka na rzecz edukacji dziewcząt, mimo próby zamachu na jej życie, pozostała niezłomna w dążeniu do swojego celu. Jej głębokie przekonanie o wartości edukacji jako prawa każdego dziecka uczyniło ją niewzruszoną w obliczu niebezpieczeństw. Ale jak my możemy zidentyfikować nasze wartości? To wymaga czasu i refleksji. Zastanów się nad momentami w swoim życiu, które były dla ciebie najbardziej znaczące. Co sprawiło, że czułeś się szczęśliwy i spełniony? Co cię najbardziej poruszyło? W odpowiedziach na te pytania leżą twoje wartości. Innym sposobem jest zastanowienie się, jakie są twoje najgłębsze przekonania i co uważasz za najważniejsze w życiu. Możesz również pomyśleć o osobach, które podziwiasz i zapytać siebie, jakie cechy czy wartości w nich cenisz. To może pomóc w odkryciu, co jest dla ciebie naprawdę ważne. Kiedy już zidentyfikujesz swoje wartości, ważne jest, aby żyć zgodnie z nimi. To oznacza, że w każdej sytuacji, niezależnie od tego, jak trudna może być, powinieneś podejmować decyzje i działać w sposób, który jest zgodny z twoimi wartościami.
Weźmy na przykład sytuację w pracy, gdzie możesz być pod presją, aby zrobić coś, co nie jest zgodne z twoimi zasadami. Trzymanie się swoich wartości, takich jak uczciwość czy odpowiedzialność, może nie tylko pomóc ci przejść przez trudności, ale także zwiększyć twoje zaufanie do samego siebie i zyskać szacunek innych. Życie zgodnie z własnymi wartościami daje niesamowitą siłę i pewność siebie. Kiedy wiesz, że postępujesz w sposób, który jest zgodny z tym, w co wierzysz, nie tylko stajesz się bardziej odporny na zewnętrzne naciski, ale także budujesz solidny fundament, który wspiera cię w każdym aspekcie życia. Pomyśl o tym jako budowaniu fortecy wokół siebie. Twoje wartości są kamieniami tej fortecy. Im bardziej solidne i głębokie są twoje wartości, tym silniejsza jest twoja obrona przed burzami życia. Znalezienie swoich korzeni w wartościach to kluczowy pierwszy krok w budowaniu cichej odporności. To one dają ci siłę. Praktykuj świadomą obecność. Wyobraź sobie, że masz umiejętność bycia w pełni obecnym w każdej chwili swojego życia, niezależnie od tego, co się wokół ciebie dzieje. Że potrafisz obserwować swoje myśli i emocje bez wciągania się w nie. Ta umiejętność to świadoma obecność, stan, w którym jesteś całkowicie skupiony na tym, co dzieje się tu i teraz. Świadoma obecność to coś więcej niż tylko chwilowe skupienie uwagi. To umiejętność pełnego zanurzenia się w teraźniejszości, bez rozpraszania się przez przeszłość czy przyszłość. Jest to kluczowy element cichej odporności, który pozwala nam lepiej zarządzać stresem i trudnościami życiowymi. Dzięki świadomej obecności możesz nauczyć się zachować spokój i równowagę w najbardziej burzliwych momentach. Świadomą obecność można ćwiczyć na wiele sposobów. Najważniejsze jest, aby znaleźć metody, które pasują do ciebie i twojego stylu życia. Jednym z najprostszych sposobów na praktykowanie świadomej obecności jest skupienie się na swoim oddechu. Znajdź ciche miejsce, usiądź wygodnie i zacznij koncentrować się na każdym wdechu i wydechu. Obserwuj, jak powietrze wchodzi i wychodzi z twojego ciała. Kiedy zauważysz, że twój umysł zaczyna błądzić, delikatnie przywróć swoją uwagę z powrotem do oddechu. To prosty, ale potężny sposób na zresetowanie swojego umysłu i powrót do chwili obecnej.
Praktykuj świadome słuchanie, będąc w pełni obecnym podczas rozmów z innymi. Skoncentruj się całkowicie na tym, co druga osoba mówi, bez myślenia o tym, co odpowiesz lub oceniania jej słów. To nie tylko pogłębia twoją relację z innymi, ale również pomaga ci być bardziej obecnym w chwili. Wyobraź sobie, jak twoje relacje mogą się poprawić, gdy zaczniesz naprawdę słuchać, co inni mają do powiedzenia, z pełnym zaangażowaniem. Spróbuj praktykować świadomą obecność podczas chodzenia. Zwracaj uwagę na każdy krok, na to, jak twoje stopy dotykają ziemi i jak porusza się twoje ciało. Możesz to robić podczas spaceru w parku lub nawet podczas chodzenia po domu. To doskonały sposób na zintegrowanie świadomej obecności z codziennymi czynnościami. Dzięki temu nawet proste czynności mogą stać się źródłem spokoju i refleksji. Podczas posiłków skoncentruj się na każdym kęsie. Zwracaj uwagę na smak, teksturę i zapach jedzenia. Jedz powoli, ciesząc się każdym momentem. To nie tylko poprawia trawienie, ale także pozwala w pełni docenić jedzenie i być bardziej obecnym w chwili. Możesz być zaskoczony, jak bardzo wzbogacające może być takie podejście do jedzenia. Praktykowanie świadomej obecności to potężne narzędzie, które może pomóc ci stać się niewzruszonym w obliczu życiowych burz. Poprzez bycie w pełni obecnym i świadomym w każdej chwili możesz lepiej zarządzać stresem, zwiększyć swoją koncentrację i zbudować silniejsze relacje z innymi. Zacznij od małych kroków. Znajdź chwilę na skupienie się na oddechu, świadome chodzenie lub słuchanie. Z czasem zobaczysz, jak te praktyki stają się integralną częścią twojego życia, pomagając ci pozostać silnym i spokojnym, niezależnie od tego, co przynosi dzień. Trzy. Kultywuj obojętność na rzeczy, których nie możesz zmienić. Życie jest pełne rzeczy, których nie możemy kontrolować. Od pogody, przez zachowanie innych ludzi, po nieprzewidziane wydarzenia, które mogą nas zaskoczyć. Ale co by było, gdybyś mógł nauczyć się nie reagować na te zewnętrzne czynniki, które są poza twoją kontrolą? Jakby to było, gdybyś potrafił zbudować w sobie spokój i równowagę, niezależnie od tego, co się dzieje wokół ciebie? Każdego dnia stajemy w obliczu sytuacji, które mogą nas irytować lub frustrować, a które są całkowicie poza naszą kontrolą. Weźmy na przykład historię Michaela Jordana, jednego z najbardziej legendarnych koszykarzy w historii.
Jordan nie zawsze był lubiany przez wszystkich. Często był krytykowany za swoje metody treningowe, za intensywność i czasem za swój styl gry. Ale zamiast reagować na każdą krytykę i próbować zmienić opinię innych, Jordan skupił się na tym, co mógł kontrolować, na swoim treningu, umiejętnościach i determinacji. Dzięki temu stał się jednym z największych sportowców wszechczasów. Obojętność na rzeczy, których nie możemy zmienić, nie oznacza ignorowania rzeczywistości lub udawania, że problemy nie istnieją. To raczej zdolność do rozpoznania, co jest w naszej mocy, a co nie. I skupienia się na tym, co możemy rzeczywiście kontrolować. Zamiast martwić się o to, czego nie możesz zmienić, skoncentruj swoją energię na rzeczach, które są pod twoją kontrolą. Może to być twoje nastawienie, twoje reakcje, twoje działania. Skup się na małych krokach, które możesz podjąć, aby poprawić sytuację lub osiągnąć swoje cele. Pomyśl o tym, jak o nawigowaniu w burzy. Nie możesz zmienić pogody, ale możesz sterować swoim statkiem, aby bezpiecznie przejść przez sztorm. Ustal swoje priorytety i skoncentruj się na nich, zamiast martwić się o rzeczy, które są poza twoją kontrolą. To pozwala ci na bardziej świadome i celowe życie, bez marnowania energii na nieistotne sprawy. Kultywowanie obojętności na rzeczy, których nie możemy zmienić, to potężna strategia, która może pomóc ci stać się bardziej odpornym na życiowe burze. Poprzez akceptację rzeczywistości, skupienie się na tym, co możesz kontrolować i praktykowanie medytacji oraz refleksji, możesz nauczyć się zarządzać stresem i trudnościami w sposób bardziej spokojny i zrównoważony. Zacznij od małych kroków, zidentyfikuj, co jest poza twoją kontrolą i skieruj swoją energię na te aspekty, które naprawdę możesz zmienić. Z czasem zobaczysz, jak ta praktyka pomaga ci stać się silniejszym i bardziej niewzruszonym, niezależnie od tego, co przynosi dzień. Cztery. Wzmacniaj wewnętrzną siłę. Czym jest WewnętrznaSiła? To nie tylko fizyczna wytrzymałość czy zdolność do pokonywania przeszkód, ale przede wszystkim zdolność do pozostania spokojnym, zrównoważonym i pewnym siebie w obliczu wyzwań. WewnętrznaSiła to coś, co pozwala ci przetrwać burzę życia, utrzymując się na powierzchni bez względu na to, jak silne są fale.
Codziennie stajemy przed wyzwaniami, które mogą wystawić na próbę naszą wewnętrzną siłę. Od trudnych decyzji w pracy, przez konflikty w relacjach, po osobiste kryzysy. Kiedy nasza wewnętrzna siła jest słaba, możemy czuć się przytłoczeni, zestresowani i niezdolni do działania. Ale kiedy mamy silne wnętrze, jesteśmy lepiej przygotowani do radzenia sobie z tymi wyzwaniami, pozostając przy tym spokojnymi i skoncentrowanymi. Przyjrzyjmy się przykładowi Sereny Williams, jednej z najwspanialszych tenisistek wszechczasów. Serena jest nie tylko znana ze swojej niesamowitej siły fizycznej, ale także z niezłomnej siły mentalnej. Niezależnie od presji czy krytyki, Williams zawsze potrafiła utrzymać swój umysł skupiony i zdeterminowany. To jej wewnętrzna siła pozwoliła jej przetrwać trudności i odnieść sukcesy na najwyższym poziomie sportu. Podobnie w naszym codziennym życiu wzmacnianie wewnętrznej siły pozwala nam przetrwać burzę z większą pewnością siebie i odpornością. Ale jak możemy to osiągnąć? Oto kilka kluczowych kroków. Dwayne The Rock Johnson, znany aktor i były zapaśnik, zawsze podkreśla znaczenie treningu fizycznego w jego życiu. Trening nie tylko utrzymuje go w doskonałej kondycji, ale także pomaga mu radzić sobie z wyzwaniami i presją, zarówno w życiu zawodowym, jak i osobistym. Tom Brady, legendarny rozgrywający N F L, znany jest z rygorystycznej diety, która pomaga mu utrzymać wysoką wydolność na boisku. Jego dieta skupia się na naturalnych, nieprzetworzonych produktach, które wspierają zarówno jego ciało, jak i umysł. Tony Robbins, znany trener motywacyjny, mówi o sile pozytywnego myślenia i samodyscypliny jako kluczowych elementach osiągania sukcesu. Jego podejście polega na kształtowaniu pozytywnych nawyków myślowych i utrzymywaniu samodyscypliny, co pomaga ludziom realizować swoje cele i marzenia. Wzmacnianie wewnętrznej siły to kluczowy element cichej odporności. Poprzez regularne ćwiczenia fizyczne, zrównoważoną dietę, medytację, wyznaczanie celów i PozytywneMyślenie możesz zbudować silne i stabilne wnętrze. To proces, który wymaga czasu i wysiłku, ale przynosi niesamowite korzyści. Zacznij od małych kroków. Wprowadź jedną lub dwie z tych praktyk do swojego codziennego życia i zobacz, jak twoja wewnętrzna siła zaczyna rosnąć. Dzięki temu będziesz lepiej przygotowany do radzenia sobie z burzami życia i staniesz się bardziej niewzruszonym, niezależnie od tego, co przynosi dzień. Pięć. Otwórz się na nowe perspektywy.
Życie pełne jest wyzwań, które wymagają od nas elastyczności i innowacyjnego podejścia. Otwieranie się na nowe perspektywy może pomóc nam znaleźć świeże rozwiązania i lepiej radzić sobie z trudnościami. W jaki sposób możemy to osiągnąć w praktyce? W codziennym życiu często trzymamy się ustalonych przekonań, które mogą nas ograniczać. Potrzebujemy nowych spojrzeń, aby dostrzec różne aspekty problemów i znaleźć skuteczne rozwiązania. Otwieranie się na różnorodne perspektywy sprawia, że stajemy się bardziej elastyczni i przygotowani na zmiany. Steve Jobs, współzałożyciel Apple, był mistrzem łączenia różnych dziedzin. Jego zainteresowanie kaligrafią wpłynęło na projektowanie estetyki komputerów Apple. Jobs czerpał inspiracje z różnych źródeł, co pozwoliło mu tworzyć innowacyjne produkty, które zmieniły świat technologii. Otwieranie się na nowe perspektywy wymaga aktywnego poszukiwania różnorodnych doświadczeń i myśli. Oto kilka strategii, które mogą pomóc Ci w tym procesie. Każdy ma unikalną perspektywę. Rozmowy z różnymi ludźmi mogą otworzyć Ci oczy na nowe sposoby myślenia. Pytaj i słuchaj, jak inni radzą sobie z wyzwaniami. Eleanor Roosevelt była pierwsza dama U S A, była znana ze swojej zdolności do słuchania i czerpania z różnych perspektyw, co pomogło jej wspierać społeczności i politykę równości. Literatura jest źródłem nieskończonych inspiracji. Czytaj książki i artykuły z różnych dziedzin. Elon Musk czerpie inspirację z literatury science fiction, co wpływa na jego podejście do innowacji technologicznych w firmach takich jak SpaceX i Tesla. Podróże to doskonały sposób na odkrywanie nowych kultur i sposobów życia. Każda podróż daje możliwość zobaczenia świata z innej perspektywy. Anthony Bourdain, znany szef kuchni i podróżnik, odkrywał różne kuchnie i kultury, co pozwoliło mu lepiej zrozumieć ludzką naturę i inspirować innych do otwierania się na różnorodność. Kreatywność to łączenie różnych pomysłów w nowe rozwiązania. Wykorzystaj techniki jak burza mózgów czy mind mapping, aby stymulować swoje myślenie. Leonardo da Vinci, jeden z największych geniuszy, czerpał inspiracje z różnych dziedzin, co pozwoliło mu tworzyć przełomowe wynalazki i dzieła sztuki. Warsztaty i seminaria to świetna okazja do nauki od ekspertów i innych uczestników. Marie Curie, laureatka dwóch nagród Nobla, często uczestniczyła w konferencjach naukowych, co pozwoliło jej wymieniać się pomysłami z innymi naukowcami i dokonywać przełomowych odkryć. Otwieranie się na nowe perspektywy to kluczowy element budowania cichej odporności.
Przez słuchanie innych, czytanie, podróżowanie, praktykowanie kreatywnego myślenia i uczestnictwo w warsztatach możesz zyskać nowe narzędzia i inspiracje do radzenia sobie z wyzwaniami. Zacznij od małych kroków i zobacz, jak twoje podejście do problemów zaczyna się zmieniać. Dzięki temu staniesz się bardziej elastyczny, kreatywny i odporny na to, co przynosi życie. Teraz nadszedł czas, aby wprowadzić tę strategię w życie. Pamiętaj, że cicha odporność to umiejętność, którą można rozwijać i wzmacniać każdego dnia. Jeśli podobał Ci się ten film, proszę, daj mu kciuka w górę i podziel się nim z innymi, którzy również mogą skorzystać z tych rad. I oczywiście nie zapomnij subskrybować naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych inspirujących treści. Kliknij przycisk subskrypcji i dzwonek, aby otrzymywać powiadomienia o naszych nowych filmach. Każda subskrypcja i polubienie pomaga nam tworzyć więcej wartościowych treści dla Ciebie. Chcielibyśmy także usłyszeć Twoje myśli i doświadczenia. Napisz w komentarzach, które z tych strategii są dla Ciebie najbardziej pomocne lub podziel się swoimi własnymi sposobami na radzenie sobie z trudnościami. Twoje opinie są dla nas niezwykle cenne. Jeszcze raz dziękuję za wysłuchanie. Do zobaczenia w następnym odcinku.